Zbliża się 19, czas więc na wiadomości w Polskim Radiu Białystok. Marta Nazarko.
Nie widzę podstaw do dymisji, podkreśla komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski. Do dymisji podała się natomiast prezydent Węgier. Przyznaje, że popełniła błąd, ułaskawiając jednego ze skazanych. W Tykocinie można było oglądać szturm zamku, inscenizację wydarzeń z okresu potopu szwedzkiego. Komisarz do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski nie poda się do dymisji. Mówi, że nie widzi do tego podstaw i że wkrótce przedstawi swoje argumenty Jarosławowi Kaczyńskiemu. To właśnie prezes PiS uznał wczoraj, że polski komisarz powinien zakończyć swoją misję. Zarzuty pod adresem Janusza Wojciechowskiego kierują też przedstawiciele polskiego rządu w związku z protestami rolników. Komisarz zapewnia, że nie ma zaniedbań po jego stronie, że krytyka jest nieuzasadniona i szkodliwa dla Polski. O szczegółach Beata Płomecka.
Zarzuty mają charakter polityczny, mówił komisarz do spraw rolnictwa.
Żadna organizacja rolnicza nie domaga się mojej dymisji.
Janusz Wojciechowski podkreślał, że to nie on jest odpowiedzialny za problemy w rolnictwie.
Przyjmowanie odpowiedzialności za to byłoby przyznaniem się do niepopełnionych błędów.
Komisarz mówił, że wspólna polityka rolna, za którą odpowiada, została zatwierdzona w Unii i w Polsce, że na jego wniosek są wprowadzone ograniczenia importowe z Ukrainy, że to on zabiegał, by rolnicy nie musieli obowiązkowo ugorować 4% gruntów. Podkreślił, że krytyka w kraju osłabia jego pozycję w komisji.
Będzie mi trudniej walczyć o kolejne sprawy rolników. Na pewno to nie pomaga.
Komisarz poinformował, że zabiega m.in. o podwyższenie dopłat dla rolników. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
A konkretnie chodzi o podwyższenie dopłat bezpośrednich o 10%, ale także zwolnienie rolników z sankcji za niewypełnianie warunków unijnej polityki rolnej. Prezydent Węgier Katalin Nowak podała się do dymisji. Powodem było ułaskawienie mężczyzny skazanego za współudział w tuszowaniu sprawy o wykorzystywanie seksualne w domu dziecka. Szczegóły zna Piotr Piętka.
Katalin Nowak ogłosiła decyzję w orędziu do narodu wyemitowanym w publicznej telewizji. Już w pierwszych słowach tłumaczyła ruch o ułaskawieniu wicedyrektora szkoły w Biczke, którego skazano za tuszowanie przypadków pedofilii swojego szefa. Prezydent powiedziała, że była przekonana, że ułaskawiony nie wykorzystał bezbronności dzieci.
Hibáztam. Bocsánatot kérek azoktól, akik most úgy érzik, cserben hagyom őket, akik most úgy érzik, hogy a
Myliłam się. Moja decyzja mogła wzbudzić wątpliwości. Przepraszam tych, których uraziłam, powiedziała Katalin Nowak. Kilka zdań później oświadczyła, że składa dymisję z urzędu prezydenta Węgier. Dodała, że polityka to trudny i okrutny świat, szczególnie dla kobiet. Katalin Nowak prezydentem Węgier została w maju 2022 roku. Wcześniej przez kilka lat była w gabinetach Viktora Orbana ministrem do spraw rodziny. Jest drugim prezydentem mianowanym przez Fidesz, który zrezygnował przed czasem. W 2012 roku z powodu plagiatu zrezygnował Pál Schmitt. Piotr Piętka, Polskie Radio Budapeszt.
To jedyna w kraju zimowa inscenizacja historyczno-batalistyczna odtwarzająca wydarzenia z okresu potopu szwedzkiego. W Tykocinie można dziś było zobaczyć szturm zamku. W wydarzeniu wzięło udział blisko 150 rekonstruktorów z Polski, Białorusi, Czech i Hiszpanii.
Chorągiew Rycerstwa Ziemi Lubelskiej. Jesteśmy całą rodziną.
Jakie to są stroje?
Z naturalnych materiałów, wełna, len, takich jak kiedyś szyli. Nie było żadnych sztucznych dodatków.
Nasza grupa jest zbieraniną ludzi z różnych kierunków Mazowsza. To jest XVII-wieczny strój damski w typie zachodnim. I nic tak dobrze nie działa na wyobraźnię młodych ludzi, jak to, że są w stanie przynajmniej zobaczyć jakieś wyobrażenie ludzi z tamtej epoki.
To strój jaki?
Szlachecki.
Ale wojskowego. Pan Adam jest chorążym w chorągwi jazdy Rzeczypospolitej.
Na bogato. Srebro, herb szlachecki.
Rzeczywiście jest to wydarzenie, które udało się wprowadzić do kalendarza imprez.
Burmistrz Tykocina Mariusz Dudziński.
I cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Jestem bardzo zadowolony z tego, bo miasto się w ten sposób promuje.
W 1657 roku tykocińska twierdza znajdowała się w rękach Radziwiłłów, potężnego magnackiego rodu, który uznał protektorat Szwecji nad Litwą. Zamek był wówczas oblegany przez siły hetmana Sapiehy i ostatecznie zdobyty. Kolejne wiadomości w Polskim Radiu Białystok o 20.
Sponsorem programu jest CRH Żagiel Auto, właściciel salonu i serwisu Skody, Białystok, ulica Generała Stanisława Maczka 68.
W Podlaskim już rozlało się mleko. Do rana możliwe są nawet mgły ograniczające widzialność do 100 metrów. Zachmurzenie przeważnie duże i całkowite. Słabo może popadać mrzawka. Na północy początkowo opady marznące powodujące gołoleć. Temperatura minimalna od 0 do 2 stopni powyżej zera. Jutro na termometrach zobaczymy od 3 stopni na północy do 8 na południu regionu. Ciśnienie poniżej normy 982 hektopaskale i rośnie.
Sponsorem programu jest CRH Żagiel Auto, właściciel salonu i serwisu Skody, Białystok, ulica Generała Stanisława Maczka 68.
5 po 19 informacje ze świata sportu. Barbara Sokolińska.
Piast Gliwice podejmuje Górnika Zabrze w ramach 20. kolejki piłkarskiej Ekstraklasy i pierwszej w tak zwanej rundzie wiosennej. Gliwiczanie są bardzo gościnni, bo w 77. minucie spotkania przegrywają z Górnikiem aż 0-3. W innym wcześniej zakończonym sobotnim spotkaniu Cracovia rozgromiła 6-0 Radomiaka Radom, a dziś kibiców czeka jeszcze starcie Lecha Poznań z Zagłębiem Lubin. Ten mecz rozpocznie się o 20. A jutro o 15 do gry w Ekstraklasie po przerwie zimowej powróci Jagiellonia Białystok. Żółto-czerwoni zmierzą się w Łodzi z Widzewem, a relacje z tego spotkania będą mogli Państwo usłyszeć na antenie Polskiego Radia Białystok. Arcyważne i spektakularne zwycięstwo odniosły Żubry Białystok w drugiej lidze koszykówki. Białostoczanie pokonali we własnej hali lidera grupy B, Energię Basket Warszawa 91-64. Dzięki tej wygranej Żubry zbliżyły się do swoich rywali w tabeli na 2 punkty, są obecnie na trzecim miejscu i wciąż pozostają w walce o pierwsze miejsce po rundzie zasadniczej. Z kolei inny podlaski drugoligowiec, czyli Tur Bielsk Podlaski, walczy na swoim boisku z wiceliderem, czyli Zniczem Pruszków. Trwa trzecia kwarta tego spotkania, 5,5 minuty do jej końca i zespół z Pruszkowa prowadzi z Turem 52-40. Bolesną porażkę poniosła futsalowa Jagiellonia Białystok w 21. kolejce Ekstraklasy. Żółto-czerwoni przegrali ze swoim bezpośrednim rywalem w walce o utrzymanie, Ruchem Chorzów 1-4. Porażka z Ruchem pogorszyła i tak fatalną sytuację Jagi w tabeli. Zajmuje spadkowe 14. miejsce, a do bezpiecznej 13. pozycji traci aż 9 punktów. Dodatkowo przedostatni Ruch zbliżył się do żółto-czerwonych na zaledwie jedno oczko. W pierwszej lidze siatkarzy Reabas Białystok gra na wyjeździe z Olimpią Sulęcin. Na razie ten mecz układa się całkiem po myśli zawodników trenera Krzysztofa Andrzejewskiego. Po trzech setach wygrywają 2-1, a w partii numer 4 jest 18-11 dla Białostoczan. Hubert Hurkacz nie zagra w finale tenisowego turnieju ATP w Marsylii. Polak w półfinale przegrał z reprezentantem gospodarzy Hugo Humbertem 4-6, 4-6. Z kolei Magdalena Fręch wywalczyła awans do turnieju WTA w Dosze. W decydującej rundzie kwalifikacji wygrała z Rosjanką Kamilą Rachimową 6-2, 6-2. Aleksander Zniszczoł wyrównał swój najlepszy w karierze wynik w Pucharze Świata w skokach narciarskich. W zawodach w amerykańskim Lake Placid zajął szóste miejsce, mimo że po pierwszej serii był dopiero 22. W finałowej trzydziestce konkurs ukończyli także 17. Dawid Kubacki i 21. Piotr Żyła, a wygrał po raz pierwszy w karierze Słoweniec Lovro Kosz. I jeszcze jedna informacja ze świata skoków narciarskich. Polska drużyna w składzie Łukasz Łukaszczyk, Marcin Wróbel, Klemens Joniak i Tymoteusz Amilkiewicz zdobyła brązowy medal Mistrzostw Świata Juniorów w Planicy. Zwyciężyli Austriacy przed Niemcami. Zaczęliśmy wiadomości sportowe od piłki nożnej i na piłce nożnej skończymy. Reprezentacja Kataru obroniła Puchar Azji. W finale turnieju, którego byli gospodarzami, Katarczycy pokonali Jordanię 3-1. Wszystkie bramki dla zwycięzców zdobył z rzutów karnych Akram Afif, który został też królem strzelców całych mistrzostw. A o 21:00 rozpocznie się finał Turnieju Narodów Afryki. Republika Południowej Afryki zmierzy się z Demokratyczną Republiką Konga. A kilka minut po 21:00 także kolejne wiadomości sportowe w Polskim Radiu Białystok.
Po tłustym czwartku i piątkowym dniu pizzy mam nadzieję, że weekend mija wam spokojnie. To ten spokój w ciągu trzech najbliższych godzin odrobinę zaburzymy energetyczną, przebojową muzyką. Zdzisław Wasilewski, Kamil Kalicki. My już jesteśmy gotowi, nasi spadkowicze, a dziś z dwudziestki wypadają dwie piosenki też. Tak więc zaczynamy od Martina Jensena, Still Got It Bad.
Lista przebojów Radia Białystok.
Somebody else's.